Witam po raz kolejny. Auto Komis Warszawa, Modlińska 381B. Tak na szybko parę sztuk Wam zaprezentuję. Insignia 2019 rok, automat, 235 tysięcy przebiegu, cena 59 900. Ford Tourneo Connect, wersja z automatyczną skrzynią biegów również, 208 tysięcy z panoramą, dachem. Skrzynia po remoncie, papier na 9 tysięcy. Kia Sportage 2013 rok, po wymianie rozrządu. Rozrząd jest tutaj na łańcuchu, jest to autko z gazem, z automatyczną skrzynią biegów, bez napędów, ale za to na bardzo ładnej oponie, praktycznie na obok sezonowej. Nissan Micra 2017 rok, cena 30 już 900, 77 tysięcy przebiegu, auto całe w oryginale od pierwszego właściciela, salonowe polskie oczywiście, benzynka 1.2, 80 koni. Mini Cooper automat 2015 rok, 1.5 benzyna, 45 900 już wystawiony, 93 tysiące przebiegu. Bardzo ładny stan, polecam to auto. No i tutaj nasza też laleczka Honda Civic 2014, model 2015, dwa komplety kół aluminiowych, 1.8 benzyna, 142 konie, przebieg 207, 209 tysięcy, Special Edition wersja. Zobaczcie, jak ten samochód pięknie wygląda. Naprawdę jest lalka, warto po niego przyjechać. Peugeot 2008, 2015, 2016, 136 tysięcy przebiegu, 1.2, benzynka 110 koni, <clears throat> Salon Polska, drugi właściciel, cena 29 900, też fajny samochodzik. Co dalej? Opel Astra J jeszcze, bo to 2015 rok, ale J 162 tysiące przebiegu, automat. Cena już jest niższa z tego co pamiętam, bo jest chyba 30 900 wystawiona. Autko po rozrządzie z książką serwisową ASO. Bardzo fajny stan. Jaguar X-Type automat 2,5 V6 z gazem, 2003 rok, 165 tysięcy przebiegu, napędy 4x4. Mercedes C-klasa 2006 rok, 1.8 kompresor, w super stanie technicznym, blacharskim, lakierniczym, serwisowany w ASO, naprawdę godny polecenia samochodzik. Z minivanów to mamy coś takiego, Mazda piątka, poliftowy model 2.0, 145 koni z gazem, wersja siedmioosobowa z hakiem, nie pordzewiała w ogóle pod spodem ani z zewnątrz. Silnik poprawiony, bo to wersja poliftowa, więc jakbyście chcieli coś takiego, to też mamy. No, mamy dużo jeszcze wozów, tam jakieś Aygo stoi, Mondeo w dieslu, Golf 5 w benzynie, K13 czarna też w benzynie, C3 Picasso w dieslu, BMK 39 z gazem, 2.2 benzyna, Golf 5 z gazem, 9 rok, 1.6, 307, coś z tańszych, BMW X1, 2 litry benzyna, 12 rok, <clears throat> cena już jest 31 900, 165 tysięcy przebiegu. Wczoraj nam Mini One przyjechał z silnikiem 1.2, przebieg, kurczę, nie pamiętam, coś koło 100 tysięcy. Też 15 rok, tu będzie cena za niego około 300 tysięcy. Astra J, 13 rok, 1.7 CDTI, 132 tysiące, auto naprawdę w super stanie mechanicznym. Jakby ktoś szukał Auris z gazem, 13 rok, 300 przebiegu, Salon Polska, drugi lub trzeci właściciel bodajże, więc zapraszamy serdecznie. Jest tego tutaj dużo, stoi aut mniej więcej 80-90 na placu, tam nawet taką terenówkę Wam pokażę, to 30, E40, E90, przepraszam, E90 napęda 4x4, 3-litrowy diesel, Velsatisa nawet mamy z gazem, C4 z przebiegiem tylko 103 tysiące, UFO, <clears throat> Kia Ceed w dieselku, Sonata z gazem, piękna trójeczka, Rolling Stones Collection, no i taką Fronterę też mamy. Typowa terenowa 4x4 w Raptorze zrobiona. Po rozrządzie też nowa wciągarka Dragona. Opona terenowa, nie jest jakoś pordzewiała, przygotowana pod offroad typowo. Busa mamy takiego jeszcze, Boxera z 15 roku, cena 26 900, 330 przebiegu, tam blacharsko taki jest pozaginany, pozagniatany, ale nie jest pordzewiały i bardzo dobrze technicznie jeździ. Takiego cukiereczka też mamy, 80 Audi z gazem. Będziemy patrzeć, co jej dolega, odpalać odpala, ale coś tam delikatnie nierówno motor chodzi. Co więcej, taki Peugeot jeszcze 206, tam pewnie z 1900 zł będzie wystawiony, ale z opłatami, jeżdżący, nie pordzewiały, więc jak ktoś szukał na dojazdy kombi jakiegoś, to jak najbardziej zapraszam. Peugeot 208 czarny, 2012 rok, Salon Polska po pierwszym właścicielu, 1.4 benzynka. Bardzo fajnie jeżdżący samochodzik. No Passat, ale Passat jeszcze będzie jechał do malowania. 2.0 TFSI automat w Highline. Będziemy robić te drzwi, ten błotnik. Auris 1.6 benzyna, 205 tysięcy przebiegu, 8 rok. Hyundai i30, 7 rok, 138 tysięcy przebiegu, 1.6 benzyna. C4 Picasso, 260 przebiegu, 2007 rok, automat, 2 litry benzynka, 140 koni. Audi A6 C6, 9 rok, automat, Multitronic, 2 litry benzyna z gazem, 300 przebiegu.
Subaru Legacy w napędach 4x4 z gazem, automat 350 przebiegu, ale jeszcze nie wystawione. No ale w granicach pewnie, nie wiem, tam 12 tysięcy będzie cena. Tak jak stoi. Peugeot 407 diesel 1.6 110 koni, cena 4900. Clubman z gazem 1.6 139 tysięcy przebiegu, 2007 rok. No, Panda, dwa Jazzy mamy, jeden tutaj, drugi gdzieś tam stoi. Tam chyba. Astra w dieselku za tam 2,5 tysiąca. No, Meriva, automat 1.6, 155 tysięcy przebiegu. Bardzo fajny wóz. Laguna diesel 330 przebiegu. Ósmy rok, ósmy, tak, ósmy. Corolla trzydrzwiowa 1.6 benzyna, 2003 rok, Ford Ka 2009 na 2010, 160 tysięcy przebiegu. Auris też będzie tutaj, drugi jest w pięciodrzwiach do malowania. Co więcej. No to by było na razie na tyle, tak? Nie mam chwilowo czasu, żeby dalej coś nagrywać. Zapraszamy serdecznie. Modlińska 381B, dni powszednie od 9 do 18, sobota 9, 15, niedziela 10, 14. Jesteśmy 7 dni w tygodniu otwarci, więc zapraszam serdecznie. Mamy w czym wybierać, dla każdego coś się znajdzie, więc zapraszamy serdecznie. Dzisiaj sobota, już trzecia sztuka na przykład wyjechała, więc ludzie jednak przyjeżdżają do nas i wracają, kupują, bo naprawdę fajne autka mamy do sprzedania. Przyjedźcie, przekonajcie się zresztą sami.